Opowiedzcie o najgorszym współpracowniku, z jakim kiedykolwiek musieliście pracować. Zatrudniliśmy kucharza z dobrego polecenia. Przez pierwsze trzy tygodnie pracował normalnie. Potem zauważyłem, że znikają nam produkty spożywcze, a następnie, że zaczęły znikać materiały eksploatacyjne. Potem jeden z klientów powiedział mi, że ten kucharz doliczał sobie automatyczny napiwek w wysokości dwudziestu pięciu procent do swoich zamówień. Kiedy sprawdziłem raporty, okazało się, że dodawał dwadzieścia pięć procent napiwku do wszystkich sprzedaży kartą. A przychody z gotówki nie zgadzały się z tym, co powinno być. Zwolniłem go tego samego dnia. Następnego dnia przyszedł i przeprosił, powiedział, że ma problem z używkami i jedzie na odwyk. Życzyłem mu powodzenia, a następnego dnia próbował włamać się po zamknięciu i został złapany, idiota. Miałem kolegę o imieniu David, pracowaliśmy razem w popularnej sieci fast foodów, kiedy byliśmy w liceum. Regularnie przypominał wszystkim, że chodzi na siłownię i gra w drużynie futbolowej. I miał jeden dziwny zwyczaj, chodził do toalety za potrzebą kilka razy dziennie. Przechodząc obok po kolejnej wizycie w toalecie, wypinał pierś, prostował ramiona i uroczyście ogłaszał, to był trzeci cholerny David. On po prostu nie pracował. To było laboratorium naukowe. Facet był gościnnym naukowcem z innego kraju i spędzał mnóstwo czasu, zadając masę pytań niezwiązanych z pracą, przeszkadzając wszystkim innym. W ciągu roku zaprojektował jeden bardzo prosty eksperyment i nawet go nie przeprowadził, po prostu go wymyślił. Najwyraźniej uważał, że praca fizyczna nie jest dla niego. Kłócił się z każdym, kto robił cokolwiek choć trochę związanego z jego eksperymentem, ponieważ nie chciał dzielić się autorstwem, nie sprzątał po sobie, nie podnosił rzeczy z podłogi. Pewnego razu zawołał mnie z drugiego pokoju, ponieważ nie chciał wyjąć z kubka torebki herbaty bez sznurka. Innym razem, bo z wieszaka spadły jakieś rzeczy i z jakiegoś powodu odmówił ich podniesienia. To było jak praca z dzieckiem. Prawdopodobnie w domu miał gosposię. Nie wiem jak, ale był w trakcie robienia doktoratu. Szefowa go zwolniła. Został jedną z dwóch osób w jej dwudziestopięcioletniej karierze, które kiedykolwiek zwolniła. Pracowałem z gościem, który wtrącał się w każdą rozmowę i zaczynał gadać na każdy temat, jakby był ekspertem. I mówiąc każdy temat, wcale nie przesadzam. Naprawdę potrafił wypowiedzieć się na każdy temat, nawet o rzeczach, o których nigdy nie słyszał lub w których ewidentnie się nie orientował. Jeśli temat był z kategorii tych, na których się znał, stopniowo przechodził na to, o czym sam chciał rozmawiać. To było jednocześnie zdumiewające i niesamowicie irytujące.
Był jak ta gra na Wikipedii, gdzie zaczynasz od artykułu o Gwiezdnych Wojnach, a kończysz na problemach mniejszości. A przy tym rozmowa w dziewięćdziesięciu pięciu procentach składała się z tego, że on bez przerwy mówił. Wszyscy dookoła byli zbyt uprzejmi i nie lubili konfliktów, żeby mu coś powiedzieć, włączając w to mnie. Więc większość po prostu starała się trzymać od niego z daleka, ale on i tak za wszystkimi chodził. W końcu się zwolniłem, ale do dziś pamiętam, jak miałem koszmar, że jest drużbą moim ślubie. Kiedyś miałam szefową, która trzeciego dnia mojej pracy wysypała śmieci na moje biurko. Powiedziała, że to przypomnienie, że wynoszenie śmieci jest częścią moich obowiązków, chociaż w opisie stanowiska tego nie było. Pracowałam jako asystentka analityka w firmie hipotecznej. O, miałam podobną sytuację. W naszej firmie mieliśmy pełną obsługę sprzątającą, ale wcześniej mój dział od czasu do czasu pomagał sprzątać śmieci na parkingu. Potem skrócono nam godziny pracy i na poziomie korporacji ustalono, że już się tym nie zajmujemy. No więc, szef naszego oddziału przyszedł wcześnie rano, zebrał śmieci z parkingu i wysypał je na moje biurko. Potem jeszcze nakrzyczał na wszystkich menedżerów na oczach reszty z powodu mojego działu. I to był tylko wierzchołek góry lodowej na liście obrzydliwości, do których był zdolny. To było jakieś szesnaście lat temu. W naszym biurze obowiązywała polityka zero perfum. Jedna kobieta, która i tak była nieznośna, tak się tym obraziła, że potajemnie przyniosła do pracy całą swoją kolekcję perfum. Chodziła po korytarzach i rozpylała perfumy w pustych gabinetach i przy biurkach otwartej przestrzeni biurowej. Robiła to, gdy nikt nie widział, albo wcześnie rano przed przyjściem pracowników. Trwało to miesiąc lub dwa, a my nie mieliśmy pojęcia, kto to robi. Zaczęliśmy z kolegami nazywać tę tajemniczą osobę bandyta Chanel. W końcu została złapana na gorącym uczynku dzięki kamerze. Wyjechała na miesięczny urlop i nie wiedziała, że zainstalowaliśmy kamery po niedawnym włamaniu. Niektórzy z nas już ją podejrzewali, ponieważ bandyta Chanel tajemniczo przestał działać, gdy jej nie było. Po tym, jak ją złapano, zwolniła się. Nikt nie żałował, że ta pachnąca cedrem wariatka zniknęła. Najgorszą koleżankę miałam, kiedy pracowałam jako kasjerka w Walmart. Pewnego razu podeszła do mnie i poprosiła o zrealizowanie jej czeku z wypłatą. Byłam jeszcze nowa i nie przeszłam szkolenia z tej funkcji. Wtedy sama pokazała mi, jak to zrobić. Przeprowadziłyśmy transakcję, a ja poszłam dalej zajmować się swoimi sprawami. Kilka dni później wzywają mnie menedżerowie, otaczają w gabinecie i oskarżają o kradzież. Po wylanych łzach, obejrzeniu nagrań z kamer i mojej opowieści o tym, co się stało, poinformowali mnie, że tego samego dnia ta moja koleżanka oszukała nie tylko mnie, ale i kilka innych osób. Chcieli się tylko upewnić, że nie byłam w zmowie. Do diabła z Walmartem i do diabła z tą, przez którą prawie mnie aresztowano.
Przychodził każdego dnia tak, jakby to był jego pierwszy dzień w pracy i nie pamiętał niczego z tego, co mu pokazywaliśmy dzień wcześniej. Pracował skupiony tylko przez pierwsze trzydzieści minut, a potem gapił się w telefon i próbował pracować jedną ręką, co w restauracji jest raczej słabe. Ale to go nie powstrzymywało. Pewnego dnia po prostu przestał przychodzić, zniknął tydzień, a potem zdziwił się, że go zwolnili. Edycja. Nie wiem, czy miał problemy z pamięcią. Nam i właścicielowi o tym nie mówił. Za to uwielbiał rozprawiać o tym, jaka u nas jest lekka praca. W końcu miał już cztery prace w restauracjach przed tą. Miał zaledwie dwadzieścia lat i nie dawaliśmy mu nic skomplikowanego. Ale zapominał o podstawowych rzeczach, gdzie leżą bułki do burgerów albo które przyciski na kasie naciskać. Zawsze też zostawiał śmieci po pracy, a my z kolegami sprzątaliśmy po nim. Jego wymówka zawsze była ta sama, i tak przecież potem posprzątają. Teraz czasami wpada do nas, żeby obejrzeć telewizję. Czasem z przyjaciółmi, czasem sam. Nigdy nic nie kupuje, ale siedzi cicho. Więc nikt go nie rusza. Był u nas w pracy facet, który nagadał masę okropnych rzeczy w pokoju socjalnym pełnym ludzi. Mój mąż akurat tam siedział i czekał na mnie, wszystko słyszał. Poszłam prosto do działu kadr i wymieniłam około dwadzieścia pięć osób, które były w tym zazwyczaj cichym pokoju. Ten typ był po prostu obrzydliwy. Ten typ jest po prostu poza konkurencją. Mój najgorszy kolega był prawdziwym narkomanem, brał crack. Pracowałam z nim przez pięć miesięcy, a potem okazało się, że potajemnie mieszkał w biurze, a nawet w godzinach pracy zachowywał się absolutnie nieadekwatnie. Po jego zwolnieniu znaleźliśmy w magazynie złożony materac i zupełnie nową fajkę do palenia tego świństwa z metką, ukrytą tamże. On i jego krewni, tak, nie mieszkał tam sam, zostawiali jedzenie gdzie popadnie, na przykład skórki od pizzy w uchwycie na szczotkę do toalety. Co do? A w umywalce były włosy? Oczywiście myli się tam, ponieważ nie mieliśmy pryszniców. Kiedyś wysłał wiadomość, w której powiedział, że nie zadzwonił mu budzik i przyjdzie o określonej godzinie, ale potem kilka razy przesuwał ją coraz dalej. W końcu pojawił się o szesnastej trzydzieści, a zamykaliśmy o siedemnastej. I przypominam, w tym czasie mieszkał w biurze. I to jeszcze nie wszystko, co nawywijał w te dzikie pięć miesięcy. Edycja. Jego dziewczyna ciągle kręciła się w pracy, poruszając się tak, żeby nikt nie widział jej twarzy. Pomyśleliśmy nawet, że policja ma na nią nakaz aresztowania czy coś w tym stylu. Chyba tylko jeden z kolegów widział jej twarz. Kiedy nie siedziała z nim w magazynie, cały dzień tkwiła w ich Nissanie Altimie za drzwiami magazynu z włączonym silnikiem z powodu klimatyzacji. Próbował załatwić jej u nas pracę, ale to nawet nie wchodziło w grę. W magazynie jest betonowa podłoga, którą rzadko sprzątano, a ona chodziła po niej boso. Jak już mówiłem wcześniej, w pracy był zupełnie bezużyteczny.
Kiedyś zaproponował mojej koleżance, która skanowała dokumenty do P D F u na kserokopiarce, żeby zamiast tego fotografowała każdą stronę telefonem. Otrzymywałam od niego masę maili, które w ogóle nie miały sensu i w końcu po prostu przesyłałam je szefowi, żeby sam zobaczył, co się dzieje. Sytuacja była jednocześnie smutna i niedorzeczna. Nawet przyprowadził dziewczynę na rozmowę kwalifikacyjną i zapytał, czy może posiedzieć w gabinecie, bo na zewnątrz jest gorąco. To byłoby jeszcze zrozumiałe, gdyby obok nie było Walmartu i ogromnego centrum handlowego, ale i tak wyglądało to skrajnie nieprofesjonalnie. I przy tym wszystkim i tak go przyjęli. W czasie pracy zdążył jedynie zepsuć jeden darmowy projekt, którym się zajmowaliśmy. A tak przy okazji, wszystko to działo się w firmie inżynieryjnej. Kiedy byłam stażystką, w biurze była jedna stara, złośliwa megiera, która ciągle wołała do siebie ludzi. Moje biurko znajdowało się obok jej. Dzieliła nas jedna cieniutka ścianka. Plotkowała z nimi, a potem wołała innych, żeby opowiedzieć, co o nich mówiono. I tak w kółko. Próbowała wrobić innych w błędy, które sama popełniała. Bardzo arogancka baba i całkowicie odmawiała przyswajania nowoczesnych umiejętności pracy. Na przykład kategorycznie nie chciała nauczyć się robić hiperłączy w mailach i dokumentach. Po prostu promyk słońca, a nie kobieta. Pracowałem w sklepie spożywczym, a jedna z kobiet zajmujących się układaniem grafików była prawdziwą jędzą. Pracując w sklepie, wiesz, że zmiany będą wypadać o różnych porach. I nie narzekałem na to. Ale po prawie paru latach pracy doznałem kontuzji, złamałem kciuk i nadgarstek. Niestety nie w pracy. Hektarów hektarów. I potrzebowałem operacji. Aby ubiegać się o zasiłek dla bezrobotnych, potrzebne było zaświadczenie o zatrudnieniu. Poprosiłem kobietę, która się tym zajmowała, o wysłanie go, abym mógł płacić za mieszkanie, podczas gdy dochodziłem do siebie. Powiedziała, że już wysłała, ale w urzędzie pracy powiedzieli, że nic nie otrzymali. Poszedłem do niej znowu, potem jeszcze i jeszcze. W sumie prosiłem ją o to cztery razy. W rezultacie musiałem pożyczać od rodziców pieniądze na Boże Narodzenie, żeby zapłacić za mieszkanie. Kiedy pracowałem w restauracji, przyjaźniłem się z barmanem. Spoko był z niego gość, dopóki nie awansował na menedżera. Ta odrobina władzy i dodatkowy stres sprawiły, że był wiecznie zły. Pewnego dnia nakrzyczał na mnie, twierdząc, że gównianie pracuję, bo nie zrobiłem czegoś, czego mi nigdy wcześniej nie zlecano. Przez niego spóźniłem się na ostatni autobus i nie mogłem wrócić do domu. Na zewnątrz było ciemno, a ja siedziałem na ławce przed restauracją i płakałem. To był najgorszy dzień w pracy i najgorszy kolega. Długo zajęło mi przekonanie siebie, że nie byłem kiepskim pracownikiem. I że to on po prostu nie radził sobie ze stresem.
Pracowałam z dziewczyną, która czasami po prostu kładła się na podłodze i grała na telefonie. Regularnie urządzała histerię z powodu swojego chłopaka i krzyczała przekleństwa, czasem prosto przy klientach. W końcu została zwolniona za palenie trawki podczas swojej zmiany. Pracowałem w wielu fabrykach, ale w jednej z nich zatrudniano głównie ludzi z wyrokami. Płacili grosze, a harować trzeba było tak ciężko, że łamało to i ciało, i psychikę. Dopiero co skończyłem szkołę, to była moja druga fabryka, więc nie bardzo rozumiałem, co i jak. Jeden facet, z którym pracowałem, dostał przezwisko Duży Mike, bo mieliśmy już innego Mike'a. Duży Mike był zagorzałym fanem metamfetaminy i sterydów, więc był nierealnie wielkim karkiem, ale przy tym w wieku trzydziestu sześciu lat wciąż mieszkał z mamą. Mówił, że to dlatego, że w dzieciństwie był świadkiem jej napaści i od tamtej pory nie chciał jej zostawiać samej. Wtedy pomyślałem, wow. Ale to tłumaczy, dlaczego bierze. Gość po prostu chce być silny, żeby ją chronić. Byłem kompletnym idiotą. Dwa miesiące później Duży Mike i jeszcze dwóch kolegów nie przyszli do pracy. Zapytałem kierownika, co się stało, ale on też nie wiedział. Następnego dnia jeden z tych dwóch przyszedł i opowiedział, że cała trójka została aresztowana. Chłopaki kupili uncję trawki, a matka dużego Mike'a wezwała na nich policję. Przed przyjazdem glin duży Mike, dwumetrowy kark na mecie, zaatakował swoją matkę za to, że na niego doniosła. Następnego dnia sprawdziłem i rzeczywiście, był już zarejestrowany w miejscowym więzieniu. Chyba to był najgorszy kolega ze wszystkich, jakich miałem. Moja była szefowa. Była z tej szczególnej kategorii ludzi, którzy są zbyt mili. Jej śmiech był jak nerwowy tik. I, o Boże, był ciągły. Zupełnie nie potrafiła być asertywna, co jak możecie sobie wyobrazić, nie jest najlepszą cechą dla osoby, której praca polega na mówieniu innym, co mają robić. Maksimum, na co było ją stać, to pasywno-agresywna uprzejmość, kiedy naprawdę czegoś potrzebowała, co tylko wszystkich denerwowało. Miał na imię Mark. Mark miał trzydzieści osiem lat. Pracował na beznadziejnym stanowisku, sortując próbki laboratoryjne w pokoju bez okien przez dziewięć godzin dziennie. Jadł tylko w Burger Kingu, ale bez sałaty, bo to królicze jedzenie. Wypijał galon Mountain Dew i dziwił się, dlaczego ludzie są tym przerażeni. Przecież tam jest woda, mówił. Kiedy jadł kukurydzę, robiło mu się niedobrze i trafiał do szpitala. Facet był przekonany, że ludzie i dinozaury żyli na Ziemi w tym samym czasie i miał masę innych teorii opartych na swoim przeczuciu. Pewnego razu przed wyborami w dwa tysiące szesnastym roku weszliśmy w spór na tematy polityczne, a on powiedział, jeśli ten znany polityk zostanie prezydentem, zacznie się wojna domowa. I nie zawaham się. Załatwię ciebie i twoją rodzinę. Marka zwolnili, a ja zwiałem stamtąd jak najszybciej. Nie bądź się jak Mark.
Kontekst. Pracuję jako sanitariusz w szpitalu. Mój dział zajmuje się transportem pacjentów po placówce na badania lub przy zmianie sal. Pracuję na nocnej zmianie, a ta koleżanka zaczynała pracę o siódmej rano. To była kobieta o najohydniejszym charakterze. Zazwyczaj potrafię dogadać się z prawie każdym, ale ona po prostu ciągnęła wszystkich w dół swoją negatywną energią. Wszystko było źle i zawsze dostawała najgorsze zmiany. Jednym z jej nawyków, który wiele wyjaśniał, było odwożenie pacjentów na rentgen i zostawianie ich tam, wracając do naszego biura. Przy tym nawet najdłuższy rentgen zajmuje maksymalnie dziesięć minut, średnio od dwóch do pięciu minut. Każdego ranka mieliśmy pacjentów na rentgen i musiałam wysyłać ją z powrotem, żeby odwiozła ludzi do sal po tym, jak radiolodzy dzwonili do nas zaraz po jej powrocie. Takie przypadki zdarzały się ciągle i kilka razy zgłaszałam to szefowi, zarówno osobiście, jak i mailowo. Okazało się, że miała konflikty ze wszystkimi działami, z którymi pracowaliśmy, i nigdy nie uprzedzała pielęgniarek o przemieszczaniu pacjentów. A to jest surowo zabronione, bo w tym czasie mogą potrzebować leków lub pomiarów parametrów życiowych. Pewnego dnia porzuciła pacjenta w poczekalni, który czekał na transport do domu, i nikomu o tym powiedziała. W końcu ochrona znalazła go siedzącego samego bez opieki przez piętnaście do trzydziestu minut. To właśnie ten przypadek, a także masa zebranych dowodów przez rok doprowadziły do jej zwolnienia. Kiedy to się stało, jakby czarna chmura się rozproszyła i wielu odetchnęło z ulgą. A jeszcze próbowała zbierać podpisy u pracowników w całym szpitalu, żeby odwołać się od zwolnienia. Podpisała się tylko jedna osoba. Zeszłego lata pracowałam przy jednym wyjazdowym projekcie wystawienniczym, nie o Harrym Potterze, tak na marginesie. Spośród stu osiemdziesięciu osób, które złożyły podania, pracę dostało dwudziestu, wszyscy byliśmy bardzo zgrani. Łączyła nas miłość do tematu wystawy. A dzięki interesującym i miłym kolegom nasz zespół stał się prawdziwą rodziną. Oprócz jednej kobiety. Uważała się za największą gwiazdę świata, ponieważ miała trzysekundowy epizod w Grze o Tron. Wysyłała wielu z nas natrętne wiadomości i dzwoniła, napastowała miłego chłopaka z zespołu sklepowego, który w ogóle nie był nią zainteresowany. Ciągle podważała autorytet przełożonych, pyskowała, była niemiła dla zwiedzających. Kiedy wydawało jej się, że obgadujemy ją za plecami, a nie robiliśmy tego, przyjmowała postawę obronną i stawała się mściwa. Pewnego dnia chłopak ze sklepu ostatecznie dał jej do zrozumienia, że nie jest nią zainteresowany i z jakiegoś powodu postanowiła wyładować złość na mnie. Zaczęła mnie oczerniać przed innymi kolegami, ale nigdy nie robiła tego w twarz, nazywając mnie białym wężem. Jestem albinoską. A w szkole z powodu koloru włosów przeżyłam już poważne prześladowania na tym tle. Dlatego te obelgi były dla mnie szczególnie bolesne. Krótko mówiąc, nie wytrzymałam i zgłosiłam się do działu kadr. Została zwolniona za takie zachowanie. Mogłabym opowiedzieć o wiele więcej, ale nie jest warta tego, żeby poświęcać jej jeszcze więcej czasu.
Na mojej pierwszej pracy byłam asystentką weterynarza w małej klinice dla małych zwierząt. Była tam pewna kobieta w średnim wieku. Głównie pracowała jako recepcjonistka, która ciągle rzucała złośliwe uwagi w moim kierunku i chamsko odzywała się o mojej pracy. Kiedyś podzieliłam się z inną koleżanką, że zamierzam studiować weterynarię. I ta kobieta, recepcjonistka, roześmiała się i powiedziała, w ogóle nie widzę cię w roli weterynarza. Przypomnę, miałam wtedy zaledwie siedemnaście lat. Miałam wielkie marzenia i cele i już podejmowałam konkretne kroki, aby je osiągnąć. Pamiętam, jak po prostu stałam w szoku i z trudem powstrzymywałam się, żeby się nie rozpłakać i nie pokazać innych oznak tego, że jest mi przykro. W wieku dziewiętnastu lat dostałam się na studia weterynaryjne i do tej pory studiuję, uparcie dążąc do swojego marzenia. Myślę, że w końcu udowodnię jej, że nie miała racji. Pracowałam w przedszkolu i do naszej grupy, w każdej grupie jest dwóch wychowawców, przyjęto nową asystentkę, stażystkę. Ciągle kłóciła się o byle co i uwielbiała kwestionować zarówno zasady firmy, jak i państwowe normy edukacji przedszkolnej, bo uważała je za głupie. Spóźniała się też każdego dnia, w pierwszym tygodniu pracy. Wszystko to stopniowo się nawarstwiało. Pewnego dnia zmieniałam pieluchę dziecku, a ona siedziała na podłodze, trzymając na kolanach dwulatka. Widzę, jak jedno dziecko gryzie drugie i mówię jej, zrób coś. Ponieważ na przewijaku leżał maluch z bardzo brudną pieluchą, nie mogłam go zostawić i interweniować sama. Ona nie wstaje. Powtarzam, a ona odpowiada, no, mam dziecko na kolanach. Mówię, to posadź go na podłodze. Ona odpowiada, on jest silny. Masakra. Powiedziała to tak, jakby dorosła kobieta nie mogła odciągnąć dwulatka, bo ten posiada jakąś niesamowitą siłę. Potem dziecko znowu gryzie drugie, a ja już się złoszczę i mówię, żeby wstała i się tym zajęła natychmiast. Ona oświadcza, i co, mam pilnować tej czwórki dzieci, podczas gdy ty jesteś zajęta tylko jednym na stole? Skończyłam zmieniać pieluchę, wychyliłam głowę za drzwi i powiedziałam przełożonej, zabierz tę kobietę z mojej grupy. Zabrali ją, a po obejrzeniu nagrania z kamery sporządzono na nią raport. W następnym tygodniu została zwolniona za nieusprawiedliwioną nieobecność. Pracowałam z wieloma kretynami w przedszkolach, ale ta pani zdążyła w bardzo krótkim czasie w całej okazałości pokazać, jak bardzo jest okropna. Około paru lat temu zaczęłam pracować jako recepcjonistka w klinice audiologicznej. Zajmujemy się aparatami słuchowymi i badaniami słuchu. Przed tą pracą o aparatach słuchowych wiedziałam tylko tyle, że mój dziadek miał jeden. Dziewięć miesięcy po moim przyjściu do pracy, czyli miałam dokładnie dziewięć miesięcy doświadczenia we wszystkim, co związane z tą dziedziną, zatrudniono do nas nową S P E C J A L I S T K E.
Później dowiedziałam się, że nie zna się absolutnie na niczym, ani na aparatach słuchowych, ani na podstawowych rzeczach, które powinien wiedzieć każdy, kto w ogóle kiedykolwiek miał pracę, ani na tym, jak rozmawiać z przełożonymi, pacjentami, ludźmi przez telefon i tak dalej. Przykład. Mieliśmy pacjentkę, która zostawiła nam swoje aparaty słuchowe do naprawy. Dzwoniła od czasu do czasu, żeby dowiedzieć się, jak postępy. A ja odpowiadałam, poproszę S P E C J A L I S T K E, żeby do pani oddzwoniła i wszystko opowiedziała. I naprawdę o to prosiłam. Cztery miesiące później ta sama pacjentka znowu zadzwoniła. I wtedy dowiedziałam się, że specjalistka przez cały ten czas po prostu ignorowała moje prośby i w ogóle do niej nigdy nie oddzwaniała. Inny przykład, nigdy, powtarzam, nigdy nie potrafiła zapamiętać, że trzeba odbijać kartę przy przyjściu i wyjściu z pracy. Każdego dnia walczyliśmy o to, żeby się odbiła. Potem musiała wysyłać korekty do ewidencji czasu pracy dosłownie codziennie i jeszcze narzekała mi, że przełożeni są niezadowoleni. Nie wiedziała, jak wypełnić formularz naprawy, więc za każdym razem, gdy coś wysyłaliśmy, musiałam wszystko sprawdzać, żeby było wypełnione poprawnie i czytelnie. I to przy tym, że jest certyfikowaną S P E C J A L I S T K w tej dziedzinie, a ja jestem recepcjonistką z dziewięciomiesięcznym doświadczeniem w pracy z aparatami słuchowymi. Potrafiła tygodniami nie robić wpisów w kartach pacjentów. Karty leżały stertą w kącie jej gabinetu. Zapominała je wypełniać, wpisywała złe daty, robiła błędy w pisowni imion. Więc musiałam wszystko sprawdzać przed oddaniem kart do archiwum. Jeśli nie wiedziała, co zrobić z pacjentem, a zdarzało się to często, po prostu nic nie robiła, a ja musiałam wszystko załatwiać sama, pracować z pacjentami, wysłuchiwać ich skarg, dzwonić do producentów. Bywały przypadki, że musiałam nawet sama polecać pacjentom aparaty słuchowe, bo ona po prostu odmawiała tego robienia. Ciągle zapominała, że pacjenci muszą podpisywać dokumenty. Przyklejałam karteczkę na kartę z napisem: pacjent musi się podpisać, uprzedzałam ją z góry. I mimo to wypuszczała ludzi bez podpisów na umowach kupna-sprzedaży i zgodach medycznych. W ogóle nie potrafiła pilnować czasu, potrafiła opóźniać wizytę o piętnaście do czterdziestu minut, a ja musiałam radzić sobie z rozwścieczonymi pacjentami. Mówiłam jej, hej, czas. Ona odpowiadała, okej, i natychmiast mnie ignorowała. Potrafiła trzymać starszych pacjentów na pierwszej wizycie przez dwie godziny i dłużej, chociaż zwykle zajmuje ona półtorej godziny. Czasami sami pacjenci musieli mówić, że muszą już iść, bo są zmęczeni albo bolą ich nogi. A ci ludzie, nawiasem mówiąc, mają ponad osiemdziesiąt lat. I najlepsze, za wszystko, co szło nie tak, winna byłam ja. Zrzucała na mnie winę za swoją gównianie wykonaną pracę, niezdolność do utrzymania pacjentów i sprzedaży aparatów słuchowych. W ogóle za wszystko. Po siedmiu miesiącach w końcu postanowiłam się odezwać, wcześniej milczałam, bo osobiście była całkiem miłą osobą i było mi jej żal, ale każdy człowiek ma swoje granice.
A do tego kierownictwo zaczęło się jej przyglądać, bo nie przynosiła firmie żadnych pieniędzy. Zobowiązano ją do codziennych spotkań na Zoomie z przełożonymi i kuratorami. Wtedy w końcu zrozumieli, dlaczego ma prawie zerową sprzedaż. Była absolutnie niekompetentna, to było oczywiste, i zwolniono ją. Powiedzieli, że zamierzają w ogóle zamknąć klinikę, ale w rzeczywistości zatrudnili nową S P C J L S T K E z o wiele większym wykształceniem, doświadczeniem, pewną siebie, młodą i potrafiącą obsługiwać iPhone'a. W rezultacie z tej historii dostałam tylko śmieszną podwyżkę trzydziestu centów na koniec roku i zwiększenie dawki moich leków na stany lękowe. No i chyba nieźle podszkoliłam się w swojej pracy. Za to z nową S P C J L I S T K O jesteśmy teraz najlepszymi przyjaciółkami i pracuje się o wiele przyjemniej.